Witamy w wywiadzie lekarskim Karolinę Jagiełło, lekarkę, która wyemigrowała do Szwecji, ale wróciła, więc będziemy rozmawiać o decyzyjności. I dzisiaj mamy nietypowy lekarski wywiad w całkiem szwedzkim modelu, ponieważ Karolina przyjechała z dzieckiem, więc nie dziwcie się, kiedy usłyszycie grzechotkę lub inne dziecięce odgłosy, ale jest to model też bardzo matkolekarkowy, żeby łączyć zawód lekarki z obowiązkami matki, które czasem naprawdę trudno połączyć i trzeba się mocno nagimnastykować, żeby to było możliwe do ogarnięcia.
Witam wszystkich <laughs> i bardzo dziękuję za zaproszenie. W tle tutaj można słychać głuszenie <laughs> mojego dziecka, ale mam nadzieję, że nikomu nie przeszkadza. Tak, w Szwecji można czasem pracować z dzieckiem, zależy, zależy gdzie, zależy kiedy. Można też pracować na tak zwanym chorobowym, czyli takim na opiece na dziecko chore.
A czyli, że i pracujesz, i jesteś na chorobowym równocześnie.
No tak, tak jakby, no nie, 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 nie. Jesteś w domu i no dostajesz pensję, bo pracujesz, ale tak jakby można ją na tyle y, elastycznie y, połączyć to wszystko, że, że nie ma z tym problemu pracodawca, tak.
A teraz wróćmy do pytania na nowo. Jak Szwedzi traktują pracę? Czy jest to, nie chodzi tylko o zawód lekarza, tylko tak generalnie o różne zawody. Czy jest to dla nich właśnie um, powołanie i służba, czy jest to po prostu praca, zawód, który się wykonuje?
Y, jest to y, tylko praca. Oni y, nie traktują żadnego zawodu jako zawód z powołania. Bycie lekarzem, oni uważają, że to są trudne studia, oni też uważają, że bardzo długo trwają i, i nie każdy ma tak jakby tylko pod tym względem te predyspozycje, żeby, żeby iść na studia. W Szwecji ogólnie jest się bardzo trudno dostać na medycynę. Dla...
Czyli jak kiedyś u nas.
Tak, czyli, czyli oni, Szwedzi bardzo często wyjeżdżali za granicę studiując po angielsku i po prostu potem wracali po studiach. I tam nie ma przysięgi Hipokratesa, to jest po prostu zawód. Oni wchodzą do tej pracy i wychodzą.
Taki prawdziwy Szwed nigdy nie zostanie po godzinach w pracy, nawet jeżeli jest jakiś alarm sepsowy. Tak samo jest, lunch też jest świętością. I, i oni po prostu przerywają pracę i idą na lunch. I, a jak to, jak na przykład przypuśćmy, pacjent jest na tyle no, niestabilny, że, że, że trzeba, nie można iść na lunch, to są bardzo sfrustrowani, bo, bo to jest ich po prostu świętość. Szwedzki lunch i tak zwana szwedzka fika, czyli, czyli coś do picia połączone z jedzeniem. No, zazwyczaj to jest kawa i ciastko, tak, albo bułeczka cynamonowa. Ale to są takie świętości, których się nie przerywa, tak.
A obalamy mit, czy potwierdzamy, że to prawda, jeżeli chodzi o to, że potrafią się wymienić w czasie operacji?
<laughs> Tak, to prawda. Szwedzi, raz byłam świadkiem, jak podczas wykonywania E C P W nagle wybiła dwunasta i wszyscy się zamienili, bo jedni wyszli na lunch, a drudzy wzięli tak zwany wczesny lunch od jedenastej trzydzieści do dwunastej, zjedli i, i weszli świeżo umyci, przebrani do, do stołu operacyjnego. Ja byłam zszokowana, że, że tak można. Często też właśnie na sorze może być, też przerywają pracę.
W Polsce trwa dyskusja, w której samorząd lekarski bierze udział odnośnie tego, że lekarze z zagranicy, samorząd chce, żeby spełniali pewien standard. Kiedy przyjeżdżają z, z zagranicy do nas pracować, to mają trzymać określony standard. Ministerstwo Zdrowia pozwala im boczną furtką również ze względu na wojnę wykonywać prawo zawodu bez tego standardu. A jak było w Twoim przypadku? Jak jest w przypadku lekarzy, którzy emigrują do Szwecji? Jak jest uznawane to P W Z? Jaki jest standard? Czy dla różnych lekarzy jest jakaś różna ścieżka, różny poziom?
Jak ja wyjeżdżałam dziesięć lat temu, to było bardzo łatwo otrzymać P W Z, ale to, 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 to też było ministerstwo, gdzie trzeba było złożyć wszystkie dokumenty o niekaralności, taki jakiś dokument z Unii Europejskiej, z, z Izby Lekarskiej musiałam dostarczyć, dyplom medyczny. No i wtedy, jak ja wyjeżdżałam, to nie było certyfikatu z, z języka. Ogólnie szwedzki nie jest jakimś bardzo popularnym językiem, więc też na przykład najwyżej wtedy można było zdać szwedzki na B dwa. Więc to było, było określone tak jakby w tym ministerstwie, że no i przedstawić umowę o pracę, że Żeby otrzymać P W Z, to pracodawca decyduje o tym, czy ty znasz język szwedzki na wystarczającym poziomie do wykonywania pracy. No i w, tylko że była ta umowa o pracę, tak, z tym pracodawcą. I wtedy dostawało się P W Z. Aktualnie jest to bardzo ustan-, jest bardzo podniesiona wysoko poprzeczka, że trzeba mieć certyfikat z języka i kraje są dzielone na te, które należą do Unii Europejskiej i te, które nie należą do Unii Europejskiej. I aktualnie w ogóle jest to tak zrobione, że każdy, kto przyjeżdża do Szwecji, nawet jak jest specjalistą, musi zrobić półroczny staż. I on, czasem można od tego zacząć i wtedy on się wstecznie wlicza tak jakby do specjalizacji, która trwa na przykład pięć lat, czyli dorabia się potem cztery i pół roku, ale każdy musi to przejść. Ja na przykład jak wyjechałam, ja od razu zaczęłam specjalizację, rezydenturę. I ja uważam, że mi brakowało czegoś takiego, ja nie miałam w ogóle pojęcia, jak funkcjonuje system. Ja nie wiedziałam, jak jest w, w szwedzkim P O Z-cie, jak jest na, na sorze chirurgicznym, internistycznym. I ja uważam, że te pół roku takiej wiedzy ogólnej, tylko to, że to jest taka zwykła praca, tak? Tylko pod nadzorem, tylko że w Szwecji ten nadzór, on wygląda no, dużo lepiej, że czasem albo na przykład przyjmujesz z tym specjalistą, albo po każdym pacjencie konsultujesz się z lekarzem specjalistą, albo osobiście, albo telefonicznie. I, i, i teraz jest im trudniej, bo na przykład tych miejsc na ten półroczny staż jest dość mało. Ogólnie w Szwecji miejsc na staż jest mało. W Szwecji z racji tego, że od zawsze lekarzy było bardzo mało, był niedobór, to pozwalano pracować studentom po piątym roku studiów. I oni, oni pracują na sorach, w P O Z-ach, w P O Z-ach.
I gdzie oni pracują? Na sorach, czyli pierwsza linia frontu.
Tak. Oni, tylko że oni zawsze mają specjalistę na miejscu albo pod telefonem, którego mogą skonsultować. Ale to też jest tak, że mm, oni często na przykład mają pod sobą, mają cały S O R, mają jakiś oddział internistyczny. Ogólnie te dyżury w Szwecji są bardzo, bardzo ciężkie. I tylko że zawsze masz tego specjalistę i jeżeli on jest tylko pod telefonem, to on w przeciągu pół godziny musi przyjechać do szpitala, jeżeli ten stażysta sobie potrzebuje, albo jest na przykład tylu pacjentów, że musi zacząć sam przyjmować, tak? Czyli to jest taka, taki dyżur pod telefonem w gotowości, który on jest płatny na przykład ileś procent za godzinę, ale jak już ktoś dzwoni, to jest płatny na przykład w nocy dwieście procent za godzinę, albo jak przyjeżdżasz. Czyli na przykład ja jako specjalista Dyżurowałam pod telefonem. No i zawsze pomagałam swojemu rezydentowi albo stażyście, nie wiem, do dwudziestej, do dwudziestej pierwszej zostawałam, a potem już tylko przyjeżdżałam, no i w, w psychiatrii, no to to jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o leczenie przymusowe, że ja często po prostu tak jakby pewne procedury wykonuje tylko specjalista i jakieś przedłużenie zabezpieczeń, to ja to musiałam zrobić osobiście, czyli ja po prostu wtedy przyjeżdżałam i miałam na to pół godziny. I wtedy na przykład to okno, nie wiem, półtorej godziny miałam płatne dwieście procent. Tak to mniej więcej wygląda, tak? Czyli tak, tak,
Czyli jest standard, który trzeba spełniać, a wcześniej jednak był on taki poluzowany.
tak, tak, ale zawsze był podział na Unię Europejską i spoza Unii. Lekarze spoza Unii Europejskiej, nawet jakby mieli kilka specjalizacji i byli profesorami, to oni musieli i, i iść na kurs języka szwedzkiego i na, na studia takie ala podyplomowe i oni się uczyli systemu, tak? Więc i tam też była ograniczona liczba miejsc, czyli często w ogóle lekarze spoza Unii Europejskiej pracują jako sanitariusze w Szwecji. Tylko na przykład, bo ogólnie w Szwecji jest tak, że jest lekarz, jest pielęgniarka i jest tak zwana podpielęgniarka, sanitariusz. To są osoby, które pomagają przy pacjentach, ale no nie sprzątają, tak? To nie są takie, to funkcja sprzątania do nich nie należy, ale no to oni byli sanitariuszami, tak? Pomagali przy pacjentach albo u nas na psychiatrii no to wychodzi się z nimi na papierosa.
A co było dla Ciebie największym wyzwaniem w pracy tam za granicą?
No na początku te pierwsze pół roku, no to na pewno język i, i ten brak znajomości systemu, tak? Ja pewnych rzeczy um, nie rozumiałam, bo oni najbardziej ja, ja jestem takim bardzo polskim lekarzem, czyli z powołania. Ja nie rozumiałam tego, że oni tak bardzo traktują to ósma, siedemnasta. Ktoś na przykład normalnie pracuje w poradni, ale przypuśćmy tydzień z racji jakichś braków kadrowych wskakuje na oddział i dzwoni do niego, nie wiem, personel z tego, z tej poradni i mówi: posłuchaj, twój pacjent dzwoni i bardzo prosi o rozmowę z tobą. A, a oni na przykład, nie, ja nie mam teraz czasu, ja jestem teraz na oddziale albo idę na urlop, nie ma mnie. Oni po prostu, yy, znaczy ja i podziwiam i, i, i trochę mnie to smuci, ale yy, tak jakby podziwiam to, że oni tak potrafią to rozgraniczyć, że to jest tylko praca, ten pacjent tak naprawdę nie ma prawa do mnie dzwonić. Yy, więc to też jest takie ciekawe, że yy, bo na przykład w Szwecji yy, jak pracuje się w, w P O Z-cie, to W Polsce daje się skierowanie pacjentowi. Tak, ten teraz kodem, tak, tutaj jest skierowanie i pacjent dostaje i to pacjent musi gdzieś zadzwonić, musi gdzieś iść, musi zapytać, gdzie jest ten termin i tak dalej, a potem musi wrócić do tego lekarza z wynikiem. W Szwecji jest tak, że lekarz wysyła to elektronicznie, to skierowanie i po miesiącu dostaje odpowiedź. E, niestety nie mamy miejsc albo mamy kolejkę na rok, wyślij gdzie indziej. Nawet nie, nie kierują, nie mówią wyślij do poradni B. I, i ty musisz tak jakby, jest bardzo dużo pracy administracyjnej, bo ty jesteś odbiorcą tej wiadomości i musisz zrobić coś z tą informacją. A jeżeli masz urlop cztery tygodnie, w Szwecji wszyscy e, na przykład mają urlop w lipcu. I to jest, każdy ma ogólnie prawo do nieprzerwanego czterotygodniowego urlopu od połowy czerwca do połowy sierpnia i wtedy Szwecja staje, bo nic nie załatwisz w żadnym urzędzie. I, i tak jakby to jest takie no, problematyczne, tak? I na pewno w Szwecji lepiej jest być lekarzem niż pacjentem. <laughs> To jest. Ja nie chciałam tam być nigdy pacjentem. Są bardzo długie kolejki, nie ma tego wyboru, który jest w Polsce, że, że można iść prywatnie, że można zadzwonić do innej poradni. Tam właśnie to skierowanie jest wysyłane do jednej konkretnej, która może mieć termin za pół roku, za rok, za dwa lata. I, i Szwedzi są do tego przyzwyczajeni i w jakiś sposób oni, oni narzekają, ale oni to akceptują. I y, nie ma jakichś protestów, buntów, negatywnych komentarzy, tak, albo dyskusji. E, ogólnie e, szwedzka telewizja nie, naprawdę tam nie ma takich e, jakichś niuansów albo sensacji e, takich medycznych.
Budzenia emocji, tak, w pacjentach.
Nie ma czegoś takiego, że no nie wiem, tak jak u nas teraz są te dyskusje, tak, że lekarze na kontraktach, no w Szwecji większość, dziewięćdziesiąt pięć procent jest na umowę o pracę, nie ma innych umów, tak. Są lekarze na kontraktach, którzy, ale to polega na czymś innym trochę, że oni na przykład mieszkają w Sztokholmie, a lecą na, do Kiruny, tak, pod koło podbiegunowe i, i tam pracują na przykład trzy tygodnie. Więc i, i mają swoją firmę wtedy, tak. Ale standardem jest umowa o pracę.
A jak już powiedziałaś o pacjencie, o tym, że w Szwecji on czeka w kolejce i zdrowia, czyli ani wizyty w poradni, ani zabiegu wykonywanego w szpitalu sobie nie kupi, to czym różni się kontakt lekarz-pacjent z tym pacjentem szwedzkim od kontaktu lekarza z pacjentem w Polsce? Czy tam są inne oczekiwania, inne relacje? Jak to, jaka jest różnica między pacjentem polskim a szwedzkim?
No tam przede wszystkim z pacjentem jesteś na ty, czyli wszyscy pacjenci mówili do mnie: Karolina, proszę, czy mógłbym pójść na przepustkę na przykład, albo czy mogłabyś mi zmienić leki.
I więc to tak jakby w teorii jest bardzo skracające dystans, ale tak naprawdę tylko też praca jako psychiatra jest taka, że zadaje, my zadajemy takie no, dość niewygodne pytania albo bardzo wprost rozmawiamy o śmierci, o samobójstwie i o samopoczuciu, o tym, co jest dla nich bardzo niewygodne, bo Szwedzi ogólnie są bardzo samotni i są indywidualistami i ja się czasem dziwiłam, że, że oni, bo oni wszystko gromadzą w sobie, tak? I, i, i to jest ta ich trudność.
Czyli w Szwecji z pacjentem jesteś na ty, a jak wygląda zaufanie do leczenia, do zaleceń? Czy Szwedzi mają oczekiwania albo wręcz roszczenia względem lekarzy, systemu, albo nawet pozywają, albo mają jakiś inny pomysł na leczenie, no bo w Polsce wszystkie te postawy, które wymieniłam, no niestety są i przeszkadzają nam też w budowaniu tego zaufania między lekarzem a pacjentem, chyba tak samo bardzo jak rozbudowana biurokracja, o której już mówiłaś, że w Szwecji aż takiej biurokracji w różnych dziedzinach życia nie ma.
Mhm. W Szwecji pacjenci są nieroszczeniowi. Oni ufają lekarzom bezgranicznie. Zazwyczaj bardzo długo czekają do specjalisty. I jak już tyle czekali, no to zazwyczaj naprawdę nie zdarza się, żeby podważali jego zdanie. Nigdy mi się nie zdarzyło, że pacjent przyszedł z jakąś wydrukowaną kartką z Google'a, że ma takie i takie objawy i taką chorobę, nie wiem, jedną na milion i żąda tych badań, bo on płaci składki. Ogólnie w Szwecji ten system składkowy zusu jest trochę inny i oni, my, pracownicy, w ogóle tego nie widzimy, więc no, nigdy się z, z czymś takim nie spotkałam. Z kolei w Szwecji można się czasem spotkać z, z, z czymś innym ze strony pacjentów, że na przykład pacjent mieszkający w Szwecji dwadzieścia lat potrzebuje nadal tłumacza swojego języka. Zazwyczaj są to tłumacze telefoniczni i na przykład wtedy potrafi powiedzieć na przykład z agresją, że ja płacę składki i, i płacę twoją pensję. Ale to naprawdę jest rzadkość, bo, bo to są pacjenci często na przykład właśnie, którzy nie pracowali, którzy nie nauczyli się szwedzkiego, więc nawet nie są w systemie. I, i w Szwecji nie zdarzają się w ogóle pozwy przeciwko szpitalowi, przeciwko lekarzom. Nie, nie ma w ogóle możliwości mieć powództwa cywilnego do lekarza.
Błędy medyczne są popełniane, tylko to jest postrzegane jako prawdopodobnie był, był jakiś błąd w procedurze. Więc każda poradnia, każdy oddział, każdy szpital, klinika ma różne funkcje takich kierowników medycznych, którzy oceniają, przypuśćmy, coś się stało na dyżurze, lekarz zgłasza takie niepożądane zjawisko, błąd medyczny i ten kierownik medyczny w danej klinice ocenia ten błąd. I, i wtedy się przegląda tak historię choroby, przegląda się procedury, które są dostępne. Można nawet porozmawiać z tym lekarzem zgłaszającym, z tym, który na przykład popełnił błąd zgodnie z tym, co zostało napisane. Tylko że to jest zawsze tak bardzo dyplomatycznie wyjaśniane. I, i na przykład dochodzi się do wniosku, że został popełniony błąd, że nie było procedury. Mogę podać przykład.
Jest jakiś rejestr?
Tak, jest ogólnie w Szwecji można robić bardzo zaawansowane badania naukowe, właśnie po, polegające na takie wsteczne z rejestrem, bo te wszystkie kody chorób, wszystkie jakieś takie skale, które wypełniamy ogólnie w Szwecji jest naprawdę też dużo biurokracji w takiej codziennej pracy. I, i te błędy medyczne też są rejestrowane, tak? Czyli mogę podać tutaj przykład, na przykład z mojej pracy. Pacjentka w katatonii, leżąca, nie przyjmująca pokarmów, dostała leczenie lorazepamem, czyli benzodiazepiną i przypuśćmy, w przeciągu trzech dni miała mieć elektrowstrząsy i umarła na zatorowość płuc. I tutaj błędem medycznym było to, że w klinice nie było procedury, że pacjent leżący powinien dostać heparynę, tak, profilaktycznie, czyli, czyli zastrzyk przeciwzakrzepowy. I, no i tak jakby i potem do tego zadaniem tego kierownika medycznego jest to, żeby stworzyć taką procedurę. I, no i na przykład, że pacjent leżący już tak jakby bez różnicy, czy to chodzi o katatonię, czy, czy to jest pacjent, nie wiem, z anoreksją, z bardzo niskim B M I, który nie może wstawać, czyli no jest po prostu pacjentem leżącym. Z samego faktu leżenia włączamy heparynę w tej, w tej dawce, tak? I wtedy ten, tak jakby te wnioski tej, tego, oceny tego błędu są wysyłane do, do dyrektora i on decyduje o tym, czy wysyła się to do takiej instytucji już narodowej, tak?
Jaką masz potrzebę? Opowiedz mi o tym.
I, i oni rejestrują te wszystkie błędy.
Czyli łatwiej, żeby lekarz, znaczy bardziej prawdopodobne, żeby lekarz był pozwany, żeby była skarga na niego względem jego zachowania, że coś skomentował, nie tak powiedział, niż faktycznie związane sprawy z takim błędem stricte medycznym.
Tak. I tutaj nie można mówić o pozwaniu, tu raczej to jest w kategoriach skargi, czyli można napisać skargę do kierownika, przypuśćmy poradni, że ten i ten lekarz był dla mnie niemiły i wydaje mi się, że to było spowodowane kolorem mojej skóry. Na przykład, czyli oni rzadko się zdarza, że na przykład ktoś pisze, ale też oczywiście można napisać skargę, że byłam leczona tym i tym lekiem i, i, i lekarz popełnił błąd. Nie ma w ogóle pozwów cywilnych, pozwów karnych. Nie istnieje to w Szwecji.
Co byś przeniosła na teren Polski, naszego kraju, a czego na pewno byś nie powtarzała, jeżeli chodzi o systemy, o leczenie, o relacje lekarz-pacjent?
No ta, tam te relacje lekarz-pacjent na pewno są bardziej profesjonalne. Tam pacjentów wita się w progu, podaje mu się rękę, na to zawsze jest czas. Na pacjenta psychiatrycznego jest godzina, czyli taki lekarz ma pięciu, sześciu pacjentów maksymalnie od ósmej do siedemnastej. W poradni no, takiej publicznej, tak, tam nie ma prywat, prywatnej służby zdrowia. Ach. Tam prywatnej ochrony, tam nie ma w ogóle poradni, tak, prywatnych.
Prywatnej ochrony zdrowia.
Więc mm, ci pacjenci bardzo długo czekają i oni się cieszą, że, że dostaną się wreszcie do tego specjalisty. Oni nie podważają jego zdania. To tak jakby to na pewno jest coś, czego mi będzie brakować w Polsce. To jest też coś, czego ja się boję, bo w Szwecji ja się nigdy nie przejmowałam tym, jak pisałam leki. Czy, czy ten lek jest zarejestrowany w takim wskazaniu, czy w takim, ile pacjent zapłaci. Ja się nigdy tym na przykład nie przejmowałam. I, i tak samo pacjenci zawsze mieli zaufanie. Tam, więc tak jakby profesjonalizm taki i ogólnie ja uważam, że to jest zdrowe podejście, żeby trochę to jednak traktować jako pracę, a nie jako no nie wiem, z powołania oczywiście, tylko że jako pracę, że też jesteśmy ludźmi, tak, że każdy może popełniać błędy, to też nie jest tak, że, że wszyscy są nieomylni i tam to, to też jest tak, że Szwedzi są po prostu przyzwyczajeni do braków w systemie, czyli oni wiedzą, że może być tak, że przyjmie ich stażysta, może być tak, że przyjmie ich student medycyny, który się skonsultuje tak ze specjalistą, ale, ale nie będzie tak jakby roszczeniowości z tego tytułu.
A czego byś nie przenosiła na polski grunt?
Znaczy, <laughs> no, tego samego, tylko trochę odwróconego. Ja uważam, że ta taka instrumentalność jest, że zawsze najlepszym doradcą jest umiar. Czyli tak jakby z kolei traktowanie bycia lekarzem tylko jako pracę też jest złe, tak? Więc tak jakby to, że oni po prostu pakują teczkę i wychodzą o siedemnastej, no mi na przykład przeszkadzało, tak? Ja no zazwyczaj no wychodziłam o czasie albo trochę po. To, to nie jest tak, że ja rzucałam tą pracę, a, a tam na przykład to jest bardzo, to jest normalne i, i tak jakby akceptowalne społecznie. Akceptowalne społecznie jest to też, że wychodzisz wcześniej z pracy, bo musisz odebrać dziecko z przedszkola, ze szkoły. Tam jest to wszystko tak bardzo elastycznie, ta relacja też w ogóle z pracodawcą i opiera się na zaufaniu. To mm, tak jakby ogólnie cała Szwecja opiera się na takim wzajemnym zaufaniu. Jest jedna rzecz, która mi osobiście przeszkadza i, i tak jakby i, i za nią nie będę tęsknić. Za tym oni tam za, zawsze w pracy byliśmy wszyscy równi. I, i, i tam tak jakby było źle widziane to, jeżeli ktoś był um, bardzo ambitny e, albo jakoś się wyróżniał. E, czyli wszyscy powinniśmy robić tak samo. Czyli na przykład jeżeli jakiś lekarz przyjmował dziesięciu pacjentów dziennie, to było źle postrzegane przez pracodawcę albo przez kierownika poradni, że bo i, i ci inni pracownicy, którzy przyjmowali pięciu, oni mogli iść na skargę i powiedzieć, że ja czuję się zestresowana, bo ten lekarz przyjmuje dziesięciu, a przecież powiedzieliśmy, że przyjmujemy pięciu. I tak jakby i na dywanik się idzie, jak jest się tak jakby zbyt do przodu, hop do przodu, tak? Że, że jednak e, wszyscy jesteśmy równi, wszyscy robią to samo, e, czyli e, tam nic nigdy nie można było dać czegoś ekstra, bo, bo na przykład czegoś nie robimy, tak?
Dziękuję Tobie za ten wywiad, za otwartość i cierpliwość i za to też, że nie przybyłaś sama.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Tobie za rozmowę o decyzyjności, bo chyba w wielu nas jest taki moment w życiu, krótszy lub dłuższy, że się zastanawiamy, czy wyjeżdżać. Potem, kiedy jest się lekarką lub lekarzem na emigracji, to zastanawiają się ci lekarze, czy wracać. I dziękujemy za odpowiedzi, których udzieliłaś.
Dziękuję. Ja tylko powiem, że ja zawsze uważam, że warto wyjechać albo wrócić i spróbować, że, że żeby po prostu spróbować, że to nie zawsze musi być tak, że zawsze można wrócić, w oba miejsca można wyjechać dwa razy, nic nie stoi na przeszkodzie. Dziękuję.